Scena druga, ujęcie drugie, dubel drugi.
Akcja.
Znajdujemy się aktualnie w Centrum Aktywności Lokalnej w Pionkach. Obecnie ma miejsce premiera filmu Legenda o dwóch młynarzach. Jest to film zrealizowany przez grupę filmową Aktywności Lokalnej z Pionek, składającą się z młodych ludzi, z młodych pasjonatów kina. Jest to film, który opowiada historię z dziejów Pionek, taką historię, której no, nie znamy, tak? Znaczy znamy tylko z skrawków historii, ale która ma na celu zwiększyć patriotyzm lokalny, powiększyć jakby świadomość tego, co tutaj w Pionkach było na początku, tak? Czyli jacy ludzie żyli, jakie mieli problemy. No i przede wszystkim, żeby ludzie zapamiętali, że Pionki to kiedyś była właśnie osada Zagożdżon i Pionki.
Kazimierz Jagiellończyk.
To jest jakby ta przygoda, która w ogóle zaczęła się, która by się pewnie nie zaczęła tak szybko, gdyby nie dotacja, którą pozyskaliśmy z FIO, z Mazowsze Lokalnie. No to była mikrodotacja, tak, ale na kino niezależne, w ogóle na filmy amatorskie naprawdę ciężko dostać pieniądze w tym kraju, szczególnie dla tych, którzy nie ukończyli żadnych szkół filmowych.
Było kilka ciężkich dni zdjęciowych, to od rana do wieczora i w lesie, i w mrozie, i.
Czy było ciężko? No na pewno, bo to jest rola, to jest no, sytuacja rozgrywa się w XV wieku i wcielić się w takiego chłopa z XV wieku to też nie jest łatwe, ale bardzo mi się podobała swoja rola.
Będziemy musieli kupić taki długi, czerwony dywan. Także aktorzy będą maszerować po tym czerwonym dywanie.